Nie da się tego ukryć, że lato nas w tym roku nie rozpieszcza, ale zamiast siedzieć i płakać, lepiej jest poszukać rozrywki pod dachem, na przykład w kręgielni. Mam taką ochotę, żeby zagrać w kręgle dzisiaj. Czy to będzie możliwe?
Tak, nie ma problemu.
Co powinnam zrobić na początku? Co prawdziwy kręglarz robi, jak wchodzi do kręgielni?
Przede wszystkim najpierw zajmujemy się odpowiednim doborem obuwia.
Czy potrzebne mi są jakieś specjalne buty?
Tak, to są specjalne buty, które pozwalają na odpowiednią przyczepność do toru, po prostu, żebyśmy się nie ślizgali.
To ja poproszę wstydliwy dla kobiety rozmiar 40.
Dobrze, już podaję.
Mam już buty, możemy wybierać się na tor?
Tak, to ja zapraszam na tor numer 9, w tamtą stronę.
Będziemy grali?
Tak, zagramy sobie taką próbną partię.
Będą mi teraz potrzebne skarpetki, ale przezorny zawsze zabezpieczony. Bardzo elegancka klawiatura, ona nam zastąpi kartkę na punkty?
W sumie tak, ponieważ najpierw wpisujemy swoje imiona, a po wpisaniu imion wszystko nam się wyświetla na ekranie i punkty są automatycznie zliczane.
Dobrze, więc wpisujmy.
Dobrze, a chcesz być pierwsza czy druga?
No raz kozie śmierć, to już mogę być pierwsza.
No dobra.
Teraz będzie ten najlepszy moment, który najbardziej lubię we Flintstonach, dobieranie kuli.
Tak, tutaj należy sobie dobrać odpowiednią kulę, tak żeby po prostu palce dobrze wchodziły, żeby nie było za ciasno.
Które palce?
Palec trzeci, czwarty i kciuk. Tak jest prawidłowy uchwyt kuli.
Ciężka jest kula.
Tak, kula jest ciężka, ponieważ żeby zbić wszystkie piny, a piny to są kręgle, to po prostu kula musi też swoje ważyć, żeby wszystkie zbić. Widzę, że twój uchwyt jest prawidłowy, ale jeszcze będę musiał pokazać ci podstawowe kroki.
Mój pierwszy rzut zakończył się kompletnym pudłem, to znaczy nie zbiłam ani jednego kręgla. Coś robiłam nie tak?
Myślę, że nie, ale po prostu pierwszy raz zawsze jest ciężki, ale trzeba pamiętać o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, żeby nie przekraczać tutaj tej czarnej kreski, ponieważ jeżeli się ją przekroczy, to popełnimy faul i automatycznie nam komputer nie zaliczy punktów.
Czyli z daleka od czarnej linii.
Myślę, że przynajmniej 5 cm przed.
Czy możemy teraz zagrać na punkty?
Tak, nie ma problemu, tylko jest też taka jedna sprawa, że ja jestem ogólnie leworęczny, więc będę wykonywał wszystkie ruchy na odwrót, czyli na przykład będę zaczynał lewą nogą.
Okej.
Zasady są proste. Ogólnie mamy dwa rzuty na zbicie 10 kręgli, chyba że za pierwszym razem zbijemy wszystkie kręgle, to wtedy po prostu kolejka przychodzi już na następną osobę. I ta druga osoba też ma dwa rzuty, chyba że też zbije za pierwszym razem wszystkie kręgle, no i tak gramy, dopóki gra się nie skończy. Na jednym torze może grać maksymalnie 12 osób, ale to nie znaczy, że muszą być wszystkie miejsca wypełnione. Wystarczy, że przyjdzie jedna osoba, czy dwie, czy po prostu pięciu znajomych sobie przyjdzie. W ostatnim czasie kręgle są dosyć popularne, przychodzi do nas bardzo dużo osób. Przychodzą do nas osoby w każdym wieku, czyli od młodzieży po starsze osoby i jak na razie nie spotkaliśmy się z opinią, żeby komuś się nie podobało. Jeżeli chodzi o grę w kręgle, nie trzeba żadnych warunków fizycznych specjalnych posiadać. Wystarczy tylko to, że będziemy w stanie unieść kulę i rzucić nią w stronę kręgli. Ludzie początkujący, którzy przychodzą tutaj, myślę, że nie mają się czego wstydzić, ponieważ przychodzą tutaj po to, żeby się dobrze bawić, a nie po to, żeby popisywać się przed znajomymi, coś w tym stylu. Po prostu jest to dobra rozrywka dla, myślę, że każdego rodzaju ludzi.
Michał, a jeżeli cię tak ładnie, ładnie poproszę, to będziemy mogli zajrzeć, co tam jest z tyłu.
Na co dzień tam jest wstęp wzbroniony, ewentualnie tylko dla pracowników, ale myślę, że tym razem możemy zrobić wyjątek.
Ja bardzo lubię wyjątki i bardzo chcę zobaczyć, co jest z tyłu. Co mamy za sobą?
To jest cała maszyna do kręgli. Tutaj mamy na przykład stół, który się opuszcza i wystawia nam kręgle, tak żeby zawodnik mógł zbić te kręgle. Tutaj na dole mamy takie wyjście, którędy wychodzą kule i wracają do zawodnika z powrotem.
W imieniu całego zespołu chciałbym tu zaprosić osoby, które grają w kręgle i te, które jeszcze nigdy nie spróbowały zagrać, ponieważ my tutaj jesteśmy w takim komplecie, który po prostu zawsze chętnie wytłumaczy, pomoże przy obsłudze, udzieli instruktażu, więc myślę, że po prostu każda osoba, czy jest początkująca, czy zaawansowana, będzie mogła tutaj się bardzo dobrze zabawić.